Zniechęcić.
No to tak jest.
Ograniczyć i
We wszystkim.
Ja wczoraj miałam autobus z Warszawy, bo akurat wczoraj jechałam autobusem, bo chciałam jak najwięcej jeszcze zrobić u Kasi w domu, przygotować mieszkanie pod remont. Oni dojechali i miałam autobus o 11:30 z Warszawy Zachodniej. I zamówiłam, poprosiłam sąsiadkę, żeby przyszła, odebrała ode mnie klucze i zamawiałam tą taksówkę Bolta. Było ich kilka, za chwilę mi pokazuje, że nie ma dostępnych. Ja mówię, dobra, ja sobie wzięłam namiar całej godziny dojazdu, nie? A więc mówię, za 5 minut. To jest taka aplikacja, tak jak Uber jest Bolt, nie? Mówię, za 5 minut. Za 5 minut próbuję, ta sąsiadka siedzi. Ja mówię, dobra, będę musiała za 5 minut. Znowu okazuje się, że są i nie ma. Dobra, mówię, jeszcze mam czas, spokojnie, nie? I tam spokojnie jestem już wyszykowana, ubieram się. Za trzecim razem pojawia mi się, że jest jakiś tam samochód i jest jakiś pan Daniel. Pan Daniel, mówię, o, dobrze, że nie jakiś Gruzin, Ukrainiec czy jakiś tam inny Rosjanin. Mówię, dobra, Polak to będzie jakiś konkretny. No i zobaczyłam ducha Polaka. Ducha Polaka, w ogóle ducha warszawiaka. Wiecie, warszawiacy są znani z tego, że są cwani, tak? Ja myślałam, że z Polakiem się dobrze dogadam. I nagle ma za 9 minut przyjechać samochód, a ja dostaję informację, czy ja mu zapłacę gotówką. Więc ja mu odpisuję, a ja czekam na samochód, bo nie mogę nic zrobić, więc mu odpisuję, że jeśli mi wyda resztę, to mogę mu zapłacić gotówką, ale musi mi pokazać, jak mam przełączyć w aplikacji z karty na gotówkę, bo ja mam kartę podłączoną i mi sam pobiera z karty pieniądze, nie? A ile kosztuje kurs? Ja mówię, proszę pana, kurs kosztuje 25 zł, ale ja się śpieszę na autobus. To ja mam za daleko, 18 minut. Nie. Proszę anulować przejazd. Ja mówię, miałam taki przypadek i słuchajcie, i rozmawiam, i piszę, bo to nie tam, że on zadzwonił, tylko ja mu odpisuję. Co ja mu odpiszę, to on ciągle coś do mnie napisze, a czas leci. <laughs> A czas leci, nie? Ja mu odpisuję, że jeżeli ja ten przejazd zanuluję, To mi potrącą za anulowanie, bo już raz tak miałam. Nie, nie potrącą. Ja mówię, proszę pana, potrącą. I wiecie, i zostawiłam tego człowieka, w ogóle przestałam już do niego pisać, przestałam w ogóle już z nim tego i pytam się tej sąsiadki, czy jest taka możliwość, że ona mogłaby mnie podwieźć, nie? Bo wiem, że ma samochód. Ona mówi, mój syn ciebie podwiezie. No i dzwoni do syna, mówi, Marcin, czy podwieziesz tutaj mamę Kasi? On mówi tak. 5 minut spokojnie się zbieram, wiecie co? W ogóle ja zobaczyłam, jak diabeł próbuje wywołać w nas stres, wywołać w nas niepokój i powoduje różne sytuacje, żeby tylko się temu poddać i wtedy nie wiem, jakby się rzeczy potoczyły.
Złe decyzje się podejmuje wtedy.
Nie, ale w ogóle nawet nie wiem, jakby się potoczyły, jeżeli człowiek by wyszedł z tego pokoju. Więc ja spokojnie, wiecie, w ogóle zostawiłam tego faceta, tą aplikację, nic, ani już nie odpisywałam, ani nic nie robiłam. Przeszłam na następną, że tak powiem, na następną
Prawdę życiową.
myśl, że mnie ten syn odwiezie, wszystko się, że tak powiem, tu potoczyło i spokojnie zajechałam. Także jeszcze 5 minut poczekałam na autobus. Byłam pierwszą pasażerką w autobusie. <laughs> I spokojnie dojechałam, tak? To jest w tą stronę, nie? W tą stronę, bo autobus do Wrocławia i z Wrocławia jeszcze pociągiem, więc byłam gdzieś po godzinie 19. Ja wyszłam z domu o wpół do 11, więc no, ta podróż akurat była dosyć długa i nawet dla mnie jakaś taka dziwnie męcząca. Ale w środę, jak jechałam na pogrzeb, coś ostatnio w podróżach zaczynam mieć takie, wiecie, jakieś doświadczenia.
Doświadczenie.
Siadłam koło takiego pana i on mówi, ale po co mamy siedzieć koło siebie? Mówi, jak w ogóle jest tyle miejsc. Mówi, to ja siądę naprzeciwko, a to był taki stolik, nie? Bo akurat przy tym stoliku. Ja mówię, no pewnie, że tak. Ja mówię, jak ktoś przyjdzie, to będziemy potem się, że tak powiem, martwić, nie? No i on sobie siadł naprzeciwko mnie, pożyczył ode mnie ładowarkę, bo zapomniał. Troszeczkę zaczął rozmawiać na temat tego, jak to teraz bez telefonów żyć nie można i że... A gdzieś ten pan tak parę lat ode mnie starszy, nie? Więc też się świetnie poruszał i tak dalej. Mówi, jak to bez telefonu żyć nie można. Mówiliśmy o tej elektronice. Kto by pomyślał tyle lat temu, że my w ogóle będziemy żyć w takim świecie, gdzie bez tego nie można żyć, nie? No i ale tak nie za bardzo mi się chciało do końca rozmawiać z nim, wiecie, tak On mówił dużo, tak naprawdę to on mówił dużo. Ja mówię, a dobra, już myślałam, że się trochę prześpię, wstałam o 5 rano, <laughs> nie, w pociągu. I mówię, ja idę do toalety do niego, nie? Wzięłam torebkę i poszłam do toalety. I ta toaleta miała taki środkowy zamek, taki, nie wiem, jakaś blokada, nie wiem w ogóle, co to za zamek, bo do niego nie było ani klamki, ani klucza, w ogóle co to za zamek jakiś dziwny. I ja tam weszłam, nie mogłam tego zamknąć, ale wiecie, no co, ja się muszę zamknąć. No to zamknęłam. I w momencie, kiedy chciałam wyjść, okazało się, że ja nie mogę wyjść z tej toalety. No i teraz myśl, no to, no dobra. Stukam, mówię, może ktoś usłyszy, będzie przechodził, zobaczy, że ktoś ze środka toalety stuka, nie? To zawoła konduktora, ale po 15 minut mojego stukania cały czas myślę, co robić. No oczywiście modlę się na językach i mówię, na razie w ogóle nikogo nie informuję. Mówię, nie ma tak, że ja tam będę wydzwaniać, bo mam telefon. Na razie stukam, zobaczę, jak się rozwinie sytuacja, nie? No ale ponieważ nikt nie reaguje, wiecie co? Duch Święty mi przypomniał, że jest taki numer alarmowy 112.
Mhm.
Te reklamy są dobre jednak. Ja mówię, dobra, jest taki numer alarmowy, to ja go wypróbuję, nie? Zadzwoniłam na to 112, odebrał mi pan. Powiedziałam, że się zaczasnęłam w toalecie, że jadę pociągiem o takiej i takiej relacji, o takiej i takiej godzinie wsiadłam. I on jeszcze poprosił mnie o numer pociągu. Ja mówię, o, ja mam bilet w telefonie. <laughs> To ja panu nawet powiem, jaki numer pociągu, nie? No, i on mówi, proszę chwilę poczekać, nie? I zawiadomił kierownictwo tego pociągu, że mają taką pasażerkę zacześniętą w toalecie. No i po jakimś czasie, no w międzyczasie ja oczywiście tam próbuję, wiecie, tak, tak, śmak, owak, no ale no nie da rady, no, trzyma ten zamek. No i ten konduktor z drugiej strony, no się tam mnie pyta, próbuje kluczem. Niestety, jego klucz też nie otwiera tej toalety. Więc na początku wydawało mi się, że tam, a tam, przyjdzie konduktor, weźmie klucz, mi otworzy. A konduktor nie może mi otworzyć. I problem zrobił się większy.
Nie taki prosty.
I zadzwoniłam do Eli.
Przepraszam, napisałam do Eli, bo mówię, nie tego. Napisałam do Eli, żeby stanęła ze mną w modlitwie, że jestem zaczaśnięta i że teraz modlimy się, że ten zamek ma puścić, nie? W ogóle o mądrość dla tego konduktora i o to, że ten zamek ma puścić, nie? No i Ela cały czas stała w modlitwie, no a ten konduktor mówi tak, to niech pani poczeka, pójdę do innej toalety, sprawdzę, jak ten zamek od środka wygląda, zobaczę, co to trzyma. Ja mu dokładnie tłumaczę. Na dole jest ten, co włącza tą blokadę, co się światełka zapalają, u góry jest od klamki i mówię, i ten na dole otwarty, ten u góry otwarty, a ten w środku trzyma. I ja nie wiem, co to w ogóle jest. Ja nie mam nic oprócz kluczy od mieszkania, bo jeszcze miałam klucze od mieszkania i próbowałam coś tam popodważać, ale mówię, powyginam klucze i nie wejdę do domu, więc też musiała być tu mądrość. Ja mówię, może jak mi pan da gwiazdkowy śrubokręt, to ja może, tam były jakieś trzy śrubeczki, może zacznę to odkręcać, może się jakoś do tego dostanę, nie? Aczkolwiek jeszcze nie wiedziałam, jakie tam były połączenia. Śrubokrętu on mi nie mógł podać. Dopiero na stacji, to było przed Częstochową, przez uchylne dosłownie tak okienko mógłby mi ewentualnie podać śrubokręt, nie? I tylko dopiero na stacji, jeśli nie konduktor by nie wszedł, to mogłabym zawołać tam, czy machać <laughs> ręką, żeby ktoś w ogóle zareagował, nie? Więc on mówi, ja nie mam śrubokręta, ale jeszcze pójdę do Warsu. No i tak próbujemy. On próbuje po swojemu, ja próbuję po swojemu, rozmawiamy ze sobą. On się znowu pojawia, znowu tam tą klamką szarpie, <laughs> znowu te drzwi próbuje. Ale jeszcze widzimy, że na zawiasach one trochę chodzą, nie? I wiecie, no i oni tam ze mną rozmawiają, pytają się, jak daleko ja jadę, bo muszą podjąć decyzję, tak? I on mówi tak, jak się nie uda, to wie pani co, no to ja zadzwonię po straż i oni te drzwi wyważą, nie? Ale w mojej głowie jest tak, zadzwoni po straż, będzie musiał na następnej stacji, musi przyjechać straż, będzie to trwało, mówię, pociąg będzie opóźniony, ja się nie mogę spóźnić, bo ja przesiadam się na drugi pociąg do Wałbrzycha. Ja mam zaplanowany czas, ja mam zdążyć na pogrzeb, nie? Więc w ogóle mówię, to nie wchodzi w grę. Ten zamek ma puścić, ta blokada ma puścić. No i on znalazł jakiś tam śrubokręt i tam coś próbuje i nagle to było tak jak pstryk. Nagle ten zamek puścił i oni po prostu weszli. No i to trwało około godziny czasu, jak ja byłam w tej toalecie. I oni patrzą na mnie.
I wiecie co, to było już ich czterech pod tymi drzwiami. Całe kierownictwo było. I tak patrzą na mnie i oni są w ogóle zdziwieni moją reakcją.
Spokojem.
Moim pokojem w ogóle. Oni mnie przepraszają. Oni myśleli, że w ogóle, ja nie wiem, że no wiecie, no spanikowana jakaś zestresowana kobieta może wyjdzie godzinę stamtąd. Więc po prostu ja ich rozładowałam też i ja mówię, no co, no. Mówię, złośliwość rzeczy martwych każdemu się może zdarzyć. Ja mówię, fajnie, że to się tak udało, nie? No i super, rozradowana idę do tego siedzenia. No i ten pasażer wtedy do mnie mówi, że on mnie już zaczął szukać, ale nie pozwolili już mu pójść do tej toalety. <laughs> No bo oni już jakby zablokowali każdemu pójście do tej toalety. On mówi, ja tam chciałem pójść, a mnie nie chcą wpuścić, nie? Mówią, żebym tam poszedł, nie? I on mówi, no tak, to musiała się pani trochę tam... A ja mówię, ale nie. I wiecie co, jak on mi zaczął mówić, że ja mogłabym się zdenerwować, nie? To ja mówię, wie pan co, muszę panu coś powiedzieć. Ja jestem osobą wierzącą i we mnie mieszka Bóg, który jest pokojem. I nie ma problemu, którego on by nie mógł rozwiązać. Mówię, ja jestem osobą wierzącą w takiego Boga, który każdy problem rozwiązuje. I ja się w ogóle nie denerwowałam, bo ja wiedziałam, że i tak musi przyjść rozwiązanie do tej sprawy. Bo ja jadę na pogrzeb. Muszę panu powiedzieć, że ja będę odprawiać ten pogrzeb. I ja mu wtedy zaczęłam pełną Ewangelię mówić. Najpierw wysłuchałam człowieka, jak opowiadał mi o swoich rzeczach. Słuchałam go. I potem jak ja zaczęłam mówić, to on mnie słuchał, on mi w ogóle nie przerywał. Powiedział, że w ogóle jest ateistą, że on się obraził na Pana Boga, kiedy mu matka umarła, kiedy miał 13 lat. Że kiedy się go pytają ludzie, jakiego on jest wyznania, to on dla jaj mówi, że jest buddystą. Tak sobie dla jaj mówi, że jest buddystą. I wiecie co? I ja mu wyłożyłam pełną Ewangelię w ogóle do samego Wrocławia. Ja już mówiłam. On mnie słuchał. I ja mówię, jeszcze panu powiem coś. To nie jest przypadek, że ja jadę tym pociągiem, że pan tu siedzi i że ja teraz do pana mówię, bo ja nie wierzę po pierwsze w przypadki.
Że to zostało zaplanowane, bo Pan nie słyszał jeszcze pełnej Ewangelii. Nikt jeszcze Panu tego nie powiedział. Ale teraz będzie Pan o tym myślał, bo ja to Panu mówię. Będzie Pan o tym myślał. A jak długo Pani z tym Bogiem chodzi? A ja mówię, od 95 roku. I on się tak na mnie patrzy, mówi, no to jest kawałek czasu. A ja mówię, i jestem tu na świadectwo dla Pana, że ten Bóg zmienił moje życie i że dlatego ja się niczego nie boję, bo ja wiem, gdzie idę. Bo ja wiem, że ja idę do Ojca, bo zbawienie jest tylko przez Jezusa Chrystusa. Kochani, i tylko powiedziałam tak, i tylko w tej chwili jestem dla Pana zachętą. Ja Panu nie mówię, co Pan musi zrobić, Pan nic nie musi, ale skoro Pan teraz usłyszał ode mnie, to ja jestem dla Pana zachętą, żeby Pan zaczął szukać tego Boga. Żeby Pan wziął Biblię, zaczął ją czytać, żeby Pan otworzył się na Jezusa, bo On widzi serce. I nie wiem, jak życie się Pana dalej potoczy, ale kiedy Pan zejdzie, to Bóg Panu przypomni tą sytuację. I amen. Podałam mu rękę, powiedziałam, no to teraz, mówię na koniec, ja jestem Teresa, bo ja mu nawet imienia swojego nie podałam, a on mi swojego. Ja mówię, ja jestem Teresa, a on mówi, a ja Adam. A ja mówię, o, imię pierwszego człowieka tutaj na ziemi, nie? No więc zobaczcie, każda sytuacja może być wykorzystana, żeby głosić Ewangelię. Na pogrzebie głosiliśmy Ewangelię. W pociągu głosiłam Ewangelię. Każda sytuacja, kiedy jesteśmy otwarci, żeby być przepływem Bożego Ducha, to Bóg ją wykorzysta. Mówi, otwórz usta. Mówi, ja miałam na początku stresa. Mówię, Terenia, ja nie wiem, czy ja ten pogrzeb odprawię. Terenia wie, co ja jej mówiłam. Ja mówię, wiesz co? Jejku, jakiegoś mam takiego stresa. Ja mówię, co ten Janusz nam zrobił, nie? Ja w niedzielę jadę do Warszawy, słuchajcie. A tu taka sytuacja, całą noc z Terenią spędziłam. Ubrałyśmy Janusza razem. A potem jak już dojechałam na miejsce, ale powiedziałam Tereni coś, co powiedziałam też sobie. Nieważne, co jest jutro, ważne, co jest dzisiaj. Nie ważne, co było wczoraj, ważne, co jest dzisiaj. Tak?
Nigdy nie patrzmy w taki sposób. Co było wczoraj, a mogłabym, a byłoby, a to, a tamto. To już minęło, do widzenia.
Amen.
A co będzie? Do widzenia. Dzisiaj.
Dzisiaj dzień, który dał nam Pan.
Dzisiaj. I zawsze patrzmy na dzisiaj. I ja mówię, wiesz co? Dobra. Mówię, ja jadę do domu, jest błogosławieństwo. Ja mówię, ty czekasz na lekarza, ja mam pociąg, jadę do Warszawy. A co będzie jutro, zobaczymy. Nie zepsułam w ogóle, wiecie co, nie zmieniałam planów, niczego nie zmieniałam. Mówię, dzisiaj jest tak, a co będzie jutro, zobaczymy, tak? Więc gotowi w boju, gotowi do wszystkiego, przygotowani na wszystko, tak? Ale z Bożym pokojem, to Bóg to wykorzysta jeszcze ku dobremu. On to jeszcze wykorzysta ku dobremu. Dzisiaj Grzesiu będzie głosił, powie świadectwo swojego Bożego rozwoju z Panem.